<laughs> Okej, kochani, y, jeszcze jedna pieśń, musicie z, z nami śpiewać. Jak nie, to i tak musicie z nami śpiewać. <laughs> To jest coś wspaniałego, jestem w Polsce, wykorzysta- wykorzystuję ten moment, że mogę śpiewać naprawdę z moimi serduchami. Każda z nich jest y, liderem uwielbienia, naprawdę, to jest coś cudownego.
Nie no, liderem nie jesteśmy, ale kochamy uwielbiać Boga.
Jest, tak, są liderami, come on.
<laughs> Kochamy uwielbiać Pana Boga.
No jedziemy. Madzia, może ty zaczniesz i my dołączymy do ciebie. Three, four, one.
Na początku byłeś Słowem, tam gdzie sam Najwyższy Pan swą chwałę ukrył w tym, co stworzył, lecz objawił Ciebie nam.
Yes. Dzięki Jezus.
Jakie piękne jest imię Twe, jakie piękne jest imię Twe, Twe imię Jezu, Królu nasz. Jakie piękne jest imię Twe, nic im nie równa się. Jakie piękne jest imię Twe, Twe imię Jezu.
Nie chciałeś, by mieszkać bez nas. Powiedz,
Nie chciałeś mieszkać w niebie bez nas, więc przyniosłeś niebo tu.
więc przyniosłeś? Dzięki Ci, Panie.
Twa miłość, Jezu, jest największa, nic nas nie rozłączy już.
Cudowne.
Jak cudowne jest imię Twe, jak cudowne jest imię Twe, Twe imię Jezu, Królu nasz. Jak cudowne jest imię Twe, nic im nie równa się. Jak cudowne jest imię Twe, Twe imię Jezu. Śmierć pokonana, zasłona rozdarta, zamilkł już grzech i zamilkł grób. Głośno brzmi niebo, chwałę Twą wielbiąc, bo zmartwychwstał nasz Pan i Bóg. Nie masz rywala, sobie równego, na zawsze rządzisz w mocy
Nie ma.
Twoja jest chwała, Twoje królestwo, a imię Twe najwyższe jest.
Cudowne!
Jak cudowne jest imię Twe, jak cudowne jest imię Twe, Twe imię Jezu, Królu nasz. Jak cudowne jest imię Twe, nic nim nie równa się. Jak cudowne jest imię Twe, Twe imię Jezu.
Jak cudowne,
Jak cudowne jest imię Twe, Twe imię Jezu.
Jak cudowne,
Jak cudowne jest imię Twe, Twe imię Jezu.
Cudowne jest Twoje imię. Piękne, cudowne jest. W nim jest nadzieja.
Nadzieja.
W nim jest uzdrowienie. Dla każdego.
Dla Ciebie,
Jezus, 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 Jezus.
Jezu.
Cudowne jest imię Twe. Alleluja, Panie, wywyższamy Ciebie. Wywyższamy Cię. Wywyższamy Cię. Wywyższamy Cię. Jak cudowne jest imię Twe.
Jak cudowne jest imię Twe, Twe imię Jezu, Królu nasz. Jak cudowne jest imię Twe, nic z nim nie równa się. Jak cudowne jest imię Twe, Twe imię Jezus.
Jak cudowne jest imię Twe,
Twe imię Jezus.
I z tym Ciebie chcemy zostawić, z imieniem Jezus, z osobą Jezusa. Bo w Nim jest życie i tylko jedna, jedyna droga, jedyne drzwi. Nie ma innych. Możesz szukać na całym świecie kogokolwiek chcesz, jakichkolwiek innych religii, nikt za Ciebie nie umarł, tylko jeden Jezus Chrystus. Amen.